Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. E, No, dzisiaj sobie pomówimy o świeżej sprawie, świeżym filmie, jakim jest najnowsza animacja Disneya, czyli Raya i ostatni smok. E, Wyszła ona chyba szóstego marca e, w kinach i na Disney Plus, ale znaczy no wiadomo, w Polsce i w kinach, nie wiem, czy ona nie była w kinach studyjnych przypadkiem niektórych albo w tych, ale mm,
Ale nie w Polsce. Nie, nie. Wydaje mi się, że, nie, że przełożyli premierę na późniejszy czas.
może być, ale, ale na Disney Plus jest dostępna w, z tym, z Premier Access, więc tak jak, jak z Mulan było, trzeba zapłacić, żeby sobie obejrzeć. Ale jak ale my obejrzeliśmy.
Ale my obejrzeliśmy, bo jesteśmy bogaci i było stać na Access.
I tak, dokładnie.
No.
Yy, więc i teraz yy, spoilerowo wam opowiemy, żebyście już nie musieli oglądać.
Że nie tyle co spoilerowo opowiemy, to to będzie spoilerowa recenzja po prostu.
Recenzja, bo, bo film warto obejrzeć, tak naprawdę jest, jest świetny, ale o tym powiemy później.
Ale to też nie, też nie jest to jakiś obowiązek, jak ktoś nie, nie jest fanem animacji, to
Jest obowiązek, ale tu będziemy, yy, tu będziemy dwie, dwie na pewno będziemy dwie, dwa różne zdania przejawiać, więc yy, no dopiero zależy, z jakim się będziecie utożsamiać, jak obejrzycie, no to sobie wybierzecie.
nie, nie jest.
Yy, dobra.
Oczywiście, że ze mną.
No dokładnie, że ze mną, dobra. Kurwa, yy, przepraszam. Yy, teraz zrobię, yy, powiedz może, jakie ty miałeś oczekiwania względem tego filmu do, wtedy, kiedy został pierwszy raz opowiedziany?
No, nie miałem oczekiwań wobec tego filmu w ogóle żadnych. W sensie te wszystkie informacje przychodziły gdzieś tam obok, nie jarałem się tym. To miałem do te, takie coś, że no obejrzę, spoko, kolejna animacja Disneya i tyle. Ale nie było czegoś takiego, że ło, ale się jaram, Avengers Endgame dwa, kurna. To nie miałem czegoś takiego, ale okej. W sensie na Soul bardziej czekałem na pewno.
Okej. No spoko. W sumie ja, mm, ja miałem y, oczekiwania do pierwszy raz, kiedy ujrzałem ten tytuł i, y, i pierwszą grafikę promocyjną, no to od razu coś, coś się we mnie włączyło, że to będzie film, na który będę czekał i ja od razu muszę go zobaczyć, jak wyjdzie. Y, co prawda po zwiastunach okazał się zupełnie czymś innym, niż się spodziewałem.
Szczególnie design smoka na przykład.
Tak, tak, szczególnie z Smoka, ale, ale to nie jest minus. To nie, znaczy, w sensie ja byłem trochę sceptycznie nastawiony na początku, chociaż się bardziej przekonywałem po zwiastunach do tej, do tej koncepcji, którą otrzymaliśmy, no ale, ale okazał się film no genialny, moim zdaniem. I, i myślę, że możemy przejść do tego, że no, on był chyba, nie jestem pewien, czy on był zapowiadany na tamten rok jeszcze? Czy...
Wydaje mi się, że chyba nie. A nie jestem pewien.
No ale, no ale w każdym razie, yy, no jak ktoś jest sprytny, to sobie go obejrzy na pewno yy, w necie.
No albo jest bogaty tak jak my.
Albo jest bogaty, no wiadomo, ale jak nie, to się biedaki musicie męczyć z jakimiś pirackimi stronkami. No ale, yy, ale, ale jak się pracuje, to się ma, więc proszę bardzo.
My z takich nie korzystamy. Jak się robi profesjonalny podcast.
Dokładnie, to się, w sumie wiemy, jak robić hajs, więc no nie ma żadnych wątpliwości, ale
Dobrze. Ale myślę, że ogólnie ten film można podsumować słowem essa, ale i Rich imo, ale do PogChampu w mojej opinii jeszcze troszeczkę brakuje.
Essa i Rigcz imo, według mnie. Nie? A u mnie PogChamp, yy, no to jest to, to, totalny, no.
Dobra, to wszyscy, którzy dotrwali do tego momentu, to teraz będą spoilery, więc won jak nie chcecie ich, a ci, co widzieli albo nie wiem, nie chcą oglądać, to, to zapraszamy tutaj, żeby zostać, posłuchać naszych opinii
Tak. Dobra. No więc tak, no więc Raya to jest, yy, no film opowiada o mm, starożytnej, o, o Rai, o, znaczy no, akcja dzieje się w, tak, akcja dzieje się w starożytnej krainie o nazwie Kumandra, która yy, swoje, która,
o Rai. O Rai i o ostatnim smoku, która jest wzorowana na chińskim wszystkim.
yy, nie wiem, <laughs> ale tak czy siak yy, podzielone,
W sensie no na chińskiej mitologii i tak dalej, no w tym
znaczy na pewno, no coś tam, znaczy wiadomo, ale mm, jest podzielona ona na mm, wiele, znaczy na, na wiele, na, na parę jakby plemion, jakby takich części te, tego świata, gdzie każde, każda nacja jest, każdy naród jest nazwany od jednej, jakiejś części smoka i w ogóle ta cała kraina przypomina jakby, jakby kształt smok, smoka, takiego, takich smoków, które właśnie występują w tym filmie. Jednego możecie zobaczyć na ekranie. No i mm, tak, no i w pewnym momencie, znaczy dowiadujemy się na początku, że ta kraina niegdyś została opanowana przez, znaczy no tam wszyscy żyli w takiej symbiozie, wszyscy byli dla siebie dobrzy i mili, mili no sielanka.
Bijali pionę, mówili sobie
Tak, ze, smo ze smokami żyli, ale y, nawiedziły tą krainę takie mm, te mroczne istoty, takie bezkształtne praktycznie.
jakiś coś. I ciemne chmury takie.
Takie tak, y, y, gruny one się chyba nazywały, które mm, no, rozprzestrzeniały się jak, y, jak plaga, no właśnie, bo No, ponieważ jak zamieniały ludzi, w, jeżeli natrafiały na jakiegoś człowieka, zamieniały go w kamień i przez to powstawał kolejny grunt, który, no i się tak rozprzestrzeniały.
Jak cholera.
No i w pewnym momencie mm, smoki mm, zdecydowały, że poświęcą swoją jakby moc, jak magię, położyć kres tej, tej pladze, no i poświęciły swoje życie, żeby ratować tą krainę.
Trzeba położyć temu kres.
No i one same zamieniły się w kamień, a, a i, i został tylko jeden ostatni smok, który jakby... Mm,
Czyli ten tytułowy ostatni smok Sisu.
tak, Sisu, dokładnie. Mm, I który miał praktycznie być jakby powiernikiem tej mocy. No ale to dobra, ale to potem, bo to tego się dowiadujemy później w fabule. No ale um, smok też jakby znikł. Nie było go przez pięćset lat.
Poszedł se po prostu.
Tak. I po pięciuset latach nagle no, władca krainy, jak ona się nazywała? Ta, w której była Raya.
Nie. <laughs>
<laughs> No nie wiem, mniejsza. Ten.
Krainy, w której była Raya.
No ten, Chief Benja mianowicie, czyli ojciec Rai, postanowił, żeby, ponieważ po tym jakby incydencie te wszystkie nacje się podzie- podzieliły między sobą i, i rywalizowały i nie żyły w zgodzie. No i on praktycznie chciał je zjednoczyć na nowo. Miał taki bardzo ambitny plan, żeby zamiast toczyć wojen, to się podzielić posiłkiem.
Trzeba przyznać.
Tak, no i w ogóle w tym królestwie jego trzyma, był, trzymany był smoczy klejnot, czyli jakby artefakt, który zawierał tą całą smoczą moc tamtych smoków, które, które się poświęciły.
Który się poświęcił. Tak jest.
No. No ale jako że inne narody nie chciały za bardzo się jednać, tylko wolały posiąść ten kamień, ponieważ wiedziały, że moc kamienia chroni przed tymi grunami. Czy tam, a nie, czekaj, druny to były, a nie gruny, teraz sobie uświadomiłem chyba. Druny, no. To były druny.
Gruty.
Gruty, tak. Były druny, przepraszam. No, no to w końcu on no w ogóle się zaprosił ich, a oni go, że tak powiem, jakby tu takiego słowa użyć ładnego.
Lali ciepłym moczem.
Tak, no wbiły, wbili mu sztylet w plecy i, i, i po prostu No, doszło do tego, że klejnot się rozpadł na, na dużo części.
Na dużo części.
I każdą część, znaczy na tyle części, ile jest praktycznie tych, ile było tych, tych królestw.
Tak.
Każdy, każdy tam ukradł jakąś jedną część, no ale, ale ta, ten rozłam tego klejnotu sprawił, że, że te cholerstwa wróciły i znowu zaczynały zmieniać ludzi w, ludzi w kamień.
Swoją cząstkę.
Raya wtedy miała chyba jakieś, nie wiem, dwanaście lat.
Mało lat.
No, była jakąś taką, no, dziewczynką jeszcze małą. No i yy, w tym momencie mm, ojciec wzięła miecz ojca, w ogóle ojciec został zamieniony w kamień i, i tak, um, i tak mi, i teraz mamy przeskok w czasie i sześć lat później.
Szukaj. Last Dragon.
Wyruszyła, tak, mm, wyruszyła szukać yy, no, ostatniego smoka, którego, um, którego, um, który prawdopodobnie gdzieś tam się ukrywał. No i go znalazła. No i potem perypetie, kiedy to od, latają sobie od tego, od królestwa do królestwa, zbierają klejnoty, Sisu dostaje nowe moce, które poprzez dotknięcie tych klejnotów, więc, więc tak to się dzieje. No i potem kulminacyjna walka z ostatnim królestwem, z jej byłą przyjaciółką Namari, która praktycznie zabiła smoka pod, w, w trzecim akcie.
No w pewnym sensie go dosłownie zabiła.
Dosłownie, no tak, dosłownie go zabiła. No ale dobra, no ale może skończmy streszczać.
To był duży plot twist.
Tak, skończmy streszczać, bo mm, może pomówmy o...
Bo zacznijmy opowiadać o konkretnych elementach.
Tak, no może... Nie wiem, może najpierw ty powiedz, co ci się podobało, a co ci się nie podobało.
Co mi się podobało ogólnie w filmie? Podobała mi się ta przygodowa fabuła, bo była jednak bardzo wciągająca, intrygująca. Mm, Nie czułem aż tak strasznych, dużych emocji na koniec, bo jednak poczułem, że na pewnym etapie tych głównych postaci mieliśmy tyle, że ciężko mi było po prostu do wszystkich czuć jakieś super pozytywne, mega emocje. Podobała mi się muzyka, która była rewelacyjna, ale o tym pewnie ty powiesz więcej.
<chuckles>
Podobał mi się ogólny styl tej animacji, chociaż cały czas nie podoba mi się design tych smoków, którzy są, mają ludzkie mordy z jakiegoś powodu.
Podobały mi się lokacje, były świetne i klimatyczne. To taki, no, to mi się podobało.
No dobra. Yy, no dobrze, no mi, mi, ta, mi też, tylko że do kwadratu można <laughs> powiedzieć, bo yy, nie wiem, jakoś yy, bardziej na mnie wywarło wrażenie praktycznie. Może teraz jakbym sobie tak o tym bardziej pomyślał, no to bym dostrzegał jakieś tam błędy i tak dalej, jakieś tam powtarzane schematy, ale nie chcę tak na siłę tego robić, ponieważ no faktycznie no te lokacje były świetne, g-, g-, animacja w ogóle, ym, dbałość o szczegóły, nie wiem, jakieś, jakieś poszczególne kwiatki, źdźbła traw, które praktycznie się tego nie zauważa, a to jest tak dopieszczone.
No tak jak mówiłem, no, no ten, animacja rewelacyjna, tylko te, ten wygląd smoków mi cały czas trochę nie gra.
Yy, no, kiedy ja zobaczyłem tego smoka pierwszy raz, no to ja myślałem taki, no kurczę, jak z Barbie. <laughs> Yy, no taki ten, ale ym, no okej, taki jest yy, design, no nie chcę się tego czepiać na siłę, bo no jest dość specyficzny, nie widziałem takiego smoka.
No, no. Nie każdemu przypadnie do gustu.
Znaczy wygląda jak taki smok wodny typowo, no to nie jest taki smok latający, jak, jak się przyzwyczailiśmy do takiego.
No, ja na przykład wysz- wyszedłem ostatnio na zewnątrz i tak smoki nie wyglądają, więc ja nie wiem, co tam.
No właśnie, no to tak, więc wymyśl, wyobraźni mają bujną, jak widać, no ale, ale nadrabia charakterem mimo wszystko, myślę, bo to jest, w ogóle ten film niesie za sobą taki głębszy przekaz, ale może o tym później pomówimy. Teraz tak o gr-, gr-, wizualnym tym aspekcie. Fabuła y, świetna w ogóle, kurczę, ja ogląda, jak oglądając ten film poczułem takie beztroskie lata dzieciństwa, kiedy to oglądało się właśnie takie przygodowe bajki, a ta była do te, na tak jeszcze wysokim poziomie, z tak dobrą muzyką Jamesa Ho-, y, Howarda y, Newtona, że po prostu no, zapierała dech w piersiach. Przypomniało mi się mm, dzieciństwo, kiedy to oglądałem film Dinozaur tego, mm, też Disneya, Dinozaur, <laughs> też Disneya i
Dinozaur. Się ja miałem vibe Kung Fu Pandy.
no bo też, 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 bo to, to wiadomo, te japońskie klimaty chińskie, ale mm, mm, ale akurat dinozaur, <laughs> di-, <laughs> dinozaur mi się tak przypomniał, ponieważ y, bardzo mi się przypomniała, znaczy skojarzyła ścieżka dźwiękowa i okazało się, że James Newton Howard tak samo y, robił do tego filmu ścieżkę też.
Dinozaur.
Więc no nic dziwnego, pod tym względem zasługuje mimo, mi, według mnie na Oscara ten film, a nadrabia animacją i bardzo dobrą e, fabułą.
Ciebie zasługuje za muzykę, a mamy dopiero marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więc też się nie rozpędza.
Tak, ale, y, ale jak na razie, jak na tych chwilę, ponieważ ten raczej nie będzie w, w, w tym brane pod uwagę na tych Oscarach y, najbliższych, no ale mm, zobaczymy, co będzie później. Jak na razie jest w czołówce. Znaczy w czołówce, no, no góruje. No ale dobra.
No dużego wyboru też nie było, więc...
No tak. <chuckles> Ale tak czy siak, no film jest fenomenalny, jeszcze raz się powtórzę.
<laughs>
Może wygląd smoka faktycznie jest taki, no dość specyficzny, może się ludziom nie podobać, może ludziom mieć takie, mo-, może ludzie mogą mieć takie zastrzeżenia co do niego, ale to wiadomo, to jest bajka, tak, to nie możemy mieć takich w sumie, mm, musi być ten element taki dla dzieci, im, trochę infantylny.
No, to ja się teraz ci wtrącę, bo ty mówisz, że jest fenomenalny po raz drugi, a ja powiem, że jest po prostu bardzo dobry i według mnie nie jest żadnym jakimś przełomowym arcydziełem czy czymś,
Em, no. No, ale to się nie, y,
czy czymś, co trzeba koniecznie obejrzeć. Tak jak mówię, jeśli nie, ktoś nie lubi animacji, to nie uważam, że ten film będzie mu się podobał jakoś specjalnie.
znaczy, tak, no, znaczy też, nie no dobra, ale ja sobie tak żartowałem na początku, ale faktycznie, no to to jest bardzo,
Na przykład ma, mam tak Soul, że według mnie to jest film, który by się spodobał ludziom, którzy nie lubią animacji.
bo on jest bardzo,
A to, a to jest jednak bardziej, uważam, dla typowo dzieci animacja.
to jest przygodowo, przy, typowa przygodówka, znaczy może nie typowo dla dzieci, ponieważ ona też ma swój głębszy wydźwięk o tym, jak ten świat nasz jest zepsuty do cnu, że, do cna, że ludzie sobie nie ufają i przez to, no i przez ten, przez ten konsumpcjonizm doprowadza się go do upadku.
No, czy tylko czy ten, tylko że to są często, to jest często to, co takie właśnie podstawowe animacje zawsze starają się przekazać, bo jednak bajka zawsze musi mieć jakiś morał.
Ale wiesz co, dziecko ci tego nie wyłapie. <chuckles> Dziecko widzi, że smok, haha, fajnie i tam, yy, no,
Ale z drugiej strony to też nie jest na tyle mocne, jak na przykład znowu w Soul, żeby dorosły jakoś się tym podniecał i mówił, wow, ale to ma super przekaz.
no, na, no bo natomiast Soul to już nie jest nawet taka typowa bajka dla dzieci, bo no,
No dlatego mówię, no według mnie Raya jest po prostu filmem dla, już nie tyle co dzieci, ale tak, tak właśnie w wieku tak dziesięć czternaście, coś tego typu.
bardziej dla młodszego odbiorcy. Tak, tylko że no, ja się z tobą zgodzę, że ludziom się może ten film faktycznie nie podobać, też starszym oczywiście, bo mnie urzekł.
Nie tyle co nie podobać, co nie zachwycić.
Znaczy nie, o właśnie, znaczy no, podobać się może każdemu, ale nie złapać za serce tak jak na przykład mnie, bo mnie to urzekło głównie tą nostalgią płynącą z tego fi- filmu, że ja odkrywałem na nowo, znaczy odkrywałem, przypominałem sobie te, te lata y, dziecięce i, i za to <clears throat> mogę temu filmowi jedynie dziękować, bo, bo było super zrobić sobie taką wycieczkę e, w przeszłość, e, głównie całkiem esowo, no właśnie, ale w ogóle to jest też ciekawe, że to jest, kurczę, nie wiem, czy był wcześniej jakiś niedawno film, ale y, z takim też aspektem, że Disneya animacja, mm, pierwsza, gdzie nie ma żadnego wątku musicalowego, że tu nie, bohaterowie nie, nie siedzą, nie skaczą, nie śpiewają w trakcie filmu, Tylko jest akcja, a muzyka jest tylko instrumentalna.
No całkiem esowo było. To w sumie zauważyliśmy to e, po seansie.
Po seansie.
No.
I no właśnie, i w ogóle to, no nie no, według mnie to nie przeszkadza.
To tak kompletnie randomowo.
To praktycznie nadaje jeszcze, jeszcze większego, lepszego wydźwięku.
No nie, nie przeszkadza. Mówię, że randomowo to wyłapaliśmy, nie?
No tak. <laughs> W ogóle się tego, znaczy to, że wyłapaliśmy to randomowo tak po seansie, znaczy, że tego w ogóle nie potrzebowaliśmy w, w trakcie.
Tak, no to też myślę, że to nie jest coś aż tak mega super ważnego.
No. Yy, co tam jeszcze? No zaskoczyło mnie dość, że smok zginął <laughs> pod ten, na, na końcu.
No to był mega plot twist, ponieważ ten, ta Sisu, tak?
Znaczy
Sisu?
Sisu, no.
Sisu ginie. Tak, ten. Tak randomowo po prostu.
Znaczy ona tam... Yy, to jest taka próba zaufania do tej Namari yy, całej, yy, kiedy to ona ma yy, przekazać jakby ten klejnot ostatni z jej królestwa yy, Sisu, żeby złączyć w całość tę, tą ku, smoczą kulę.
Znaczy ona no, nie ginie oficjalnie.
<laughs> I <laughs> no i, no i ona zamiast okazać tam skruchę i dobroć, no to, to strzela z kuszy i zabija Sisu.
No. To strzela w serce.
No i wtedy to jest jakby taki gwóźdź do trumny, że te druny już to zniszczą świat.
Zniszczą świat.
Totalny, <laughs> w totalny rage wpadają, no i tak, dokładnie.
Deklasacja. Tak właśnie.
No i no i fakt, nie no, ale chodzi, jeżeli chodzi o sam wydźwięk, no to spoko, nie spodziewałem się tego, miało to dość, było to dość mocne, szczerze mówiąc, takie bardzo niespodziewane i do, do końca nie wiedziałem, czy oni pójdą, znaczy miałem z tyłu głowy, że ona jeszcze wróci na pewno, ale ja tak miałem, kurde, może ona nie wróci, może ona faktycznie jej śmierć będzie coś znaczyła, ale jeżeli, jeżeli by tak to poprowadzili, to nie byłoby tak fajnie, <laughs> jak było.
Mega niespodziewane.
No ale jednak ym, bohaterowie ym, szczęśliwie, tak, y, Namari w końcu odzyskuje,
Właściwie wychodzą szczęśliwie wszystkiego. Się decyduje, kiedy już wszyscy się zmienili w kamień, ona się decyduje w ostatniej chwili, chociaż chciała uciec, to się decyduje.
tak, chciała uciec, no.
Jo, dobra.
Złączy, złączyła tą kulę i no i, no i druny wyparowały, smoki wróciły, mnóstwo ich wróciło. W ogóle w międzyczasie poznajemy dużo no, bohaterów drugoplanowych.
Właściwie o tym, co mówiłem, według mnie jest tych bohaterów za dużo i za słabo ich znamy, żeby z wszystkich mieć jakieś utożsamienie.
Znaczy, szczerze mówiąc, poznaliśmy ich trochę, trochę późno, bo z każdego poznajemy w takim, w takiej sytuacji, kiedy to bohaterowie dochodzą do kolejnego królestwa i stamtąd zabieramy, zabierany jest jeden bohater albo kilku.
No ale mm, zawsze dostaliśmy jakieś backstory od każdego, na przykład ten, ten młody z łódki miał rodzinę, która, czy tam siostrę, która go zawsze tam jakoś sprzeczał z nią.
No i właśnie... Ale... Tak, ale z drugiej strony myślę, że oni pokazali zbyt tych bohaterów na tyle, że oni myśleli, że każdy będzie jakoś mega utożsamiony z nimi, a ja nie uważam, żeby oni wszyscy byli na tyle pokazani, żeby jakoś strasznie się nimi zachwycać i martwić ich losem. Ja tego tak nie...
Szczerze mówiąc, ja się, mnie to poruszyło na koniec, jak wszyscy d-, od, od, wiadomo, każdy z nich stracił kogoś.
No właśnie, to jest, to jest mój minus, bo, bo, bo ta, ta scena, kiedy oni się poświęcają koniec końców, jest, powinna być wzruszająca, ale właśnie przez to, że ja nawet w sumie nie wiedziałem do końca, kim są ci wszyscy bohaterowie jakoś mega, no to trochę mi to właśnie przeszkodziło.
No.
Uważam, że gdyby ich było mniej, może to by było jakoś lepiej wybrzmiało.
Czy może niekoniecznie, że mniej, tylko bardziej, do, bardziej jakbyśmy ich poznali, jakby film był, nie wiem, o te dwadzieścia minut dłuższy, no dziesięć.
No jakby mieli też jakiś konkretny cel, bo oni aż tak też specjalnego nic nie robią, nie?
Byłoby lepiej, no. Czyli no, no a co mają robić? No po prostu do, na przygodę poszli, no ale ym, fajne było to, jak oni wszyscy wrócili potem do swoich rodzin, na przykład ym, ten z plemienia tego w tym lesie bambusowym, z ten, o, Tong on miał, yy, wrócił do, widzieliśmy, że on miał dziecko, że on miał żonę
No właśnie. Tak, to, no to było akurat poruszające. Z, to, z tą postacią się zgodzę, bo tam było pokazane ta, ta rzeczka.
i no, łóżeczko to małe, puste. Yy, I okazało się, że on był, został jedyny w tym królestwie ocalały yy, i on stracił dziecko, a potem do niego wrócił i no to było mega wzruszające. Tak samo, tak samo to dziecko, to ona się nazywała ta Noi, z tymi małpkami. To ona, niby to było takie, to było dość dziwne dziecko, <laughs> bo było dość, było wychowane przez małpki.
Tarzan.
Taki, taki, ale takie kung fu po prostu, no, yy, ale kung, kung fu dziecko.
Kung Fu Panda, małpa z Kung Fu Panda.
No i to też było poruszające, jak ona wróciła do swojej, do swojej matki, bo to niby było takie badass dziecko, ale jednak wiemy, że było cały czas dzieckiem, małym dzieckiem, które miało matkę. I no i to było, było super. Tak samo z tym młodym Bone'em, który wrócił do swojej rodziny. No, to mnie łapało za serce, a to wszystko w akompaniamencie muzyki, no to, to tylko miałem łzy w oczach pod koniec. No nie wiem, po prostu tak się, tak się jakoś...
Ja nie miałem, ale doceniam.
On nie miał. No. Więc tak czy siak, no... Mm, nie może, nie, nie wiem, czy możemy polecić ten film teraz, bo chyba każdy, kto dotrwał do tego momentu, to już widział ten film. Więc możecie z nami, możecie napisać, czy się z nami zgadzacie, czy też nie, no wyrażać swoje opinie.
Wyraź jakieś swoje te argumenty, jakieś informacje i jakieś przemyślenia.
No. Eee, no i, no i myślę, że to chyba byłoby na tyle. No, film jest według mnie świetny, według ciebie bardzo dobry. Eee, tak?
Jak miałbym wystawić skalę ocenową, to było takie osiem na dziesięć. Dobre.
Ja dałem temu filmowi dychę, ale to ze względu, ze względu tylko na emocje, tylko na emocje, bo jakbym się zagłębiał w treść i tak dalej, to bym doszukał się i by pewnie spadło, ale nie chcę, żeby spadło.
Ech, dycha dla tego filmu.
No.
Nie.
Tak, ale to jest taka, taka, wiesz, taka no, taka dycha, taka. To jest essowy film z rigczem totalnym, więc no, pełen pogchampu, no.
Pełen pogchampu.
<laughs> Więc tylko
No, o, op, który stworzył ten film, naprawdę szacun.
<laughs> tak.
<laughs>
Essa po prostu, no ale yy, tak, tak naprawdę to <laughs>
No.
Carlos Lopez Estrada, Don Hall są reżyserami tego filmu, więc no, mm, ale opy z rigczem.
No, o, opy z Rigczem.
I no, jestem, po-, powiem, że mnie pozytywnie zaskoczył, nawet to jest mało powiedziane i, i oby, oby więcej takich animacji było.
Tak, a teraz co? A teraz już czwartek, najbliższy Snyder Cut.
Czwartek najbliższy Snyder Cuta piętnastego nominacji do Oscara, więc o tym
Z tego nominacji do Oscara, a w piątek pierwszy odcinek Falcon and Winter Soldier.
Falcon. O WandaVision nic nie nagrywaliśmy, ale myślimy, że o Falconie będziemy nagrywać regularnie. Co ty myślisz?
Co, co ty...
<laughs>
Jakby jak to wystartowaliśmy, to już Wanda trwała, więc to też było takie ten...
No właśnie.
A jak Falcon będzie od początku, to myślę, że będzie większa essa i Rick w tym przypadku.
<laughs> To dokładnie tak. Yy, no, no i tak, no to na, spodziewajcie się na pewno, kurczę, chciałem powiedzieć trzech, chciałem powiedzieć trzech odcinków w następnym tygodniu, ale nie wiem, czy się wyrobimy.
Dużo kontenciku.
<laughs> Yy, bo
Nie wiem, czy będą trzy w następnym.
możliwe, że będą, może być jeden, dwa, yy, na pewno będzie o nominacjach, bo to będzie świeża sprawa, o Snyder Cut też, mo-, ale o Snyder Cut i o Falconie może zrobimy trochę później.
Dwa. Ja myślę, że ja myślę, że ja myślę, że na to Falconie będzie szybciej niż o Snyder Cut, tak szczerze.
No, bo poczekamy sobie, aż wszyscy obejrzą.
Bo Falcona, Falcona będzie można zrobić od razu w piątek, a Snyder Cut'a jednak trzeba do tego chwilę posiedzieć, to przetrawić.
No właśnie. <laughs> Więc tak, ale, ale zobaczymy, no ale
A najlepsze jest to, że to wszystko zmierza do wielkiego finału, który nazywa się Godzilla versus Kong trzydziestego pierwszego.
oj, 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 tak.
Już coraz bliżej.
Tak jest. <laughs> No ale dobra, no to w sumie myślę, że to tyle na dzisiaj. E, dajcie znać, co myślicie o Rai i o przyszłych, może no macie jakieś pomysły na filmy, które, które byście się mogli podzielić z nami.
Tak. Jak się podobało, to klasyczna łapka i sub.
I sub, i Rich, i Essa to będzie.
Jak ktoś dotrwał, to niech napisze Imo Essa.
No. Imo Essa, dobra. <laughs> Pięknie, dobra, no to, no to co, no to trzymajcie się i do następnego.
Do następnego. Nara.
Siemano, nara.